Witam w rozdziale pierwszym na pewno, a przynajmniej możecie się domyślać, że ta gra, he, już po zapowiedzi, jest dla mnie czymś naprawdę ważnym, przynajmniej przy W, T, E, what? Delete. Krok w, E, Okej, niech będzie tak. Okej. Wszystko dobrze. No, to zaczynamy naszą historię z grą Gothic. Dobra, jeszcze jest za głośno. Ustawienia. Dźwięk, efekty, mowa, głośność muzyki. Trochę ciszej. Akurat mowa jest ważna. Więc okej. Wstecz. Grafika. Modele. Wszystko na stówkę. Widok sto dwadzieścia. Niebo włączone. Okej. No nawet lepiej wygląda, chociaż dla mnie to różnicy tutaj nie ma. Jeszcze gra czułość myszy. Skoro mamy się tym odwracać. Okej, tak jest dobrze. Mi to pasuje. Jeżeli ktoś nie wie, na czym polega gra Gothic, to ja szybko mogę to jakby wam zobrazować. Gothic jest grą wydane przez Bethesda Studio, czy jakoś tak. Yy, polega w nim, polega w tej grze to, <laughs> na Boże, nie umiem się wysłowić. Ogólnie zaraz wam opowiem dziwną historię. <clears throat> Nie z tym, że nie mogę się wysłowić, ale dziwną historię wam zaraz opowiem. Więc jest to gra polegająca na tym, że zostaliśmy wygnani do takiej jakby kopalni doliny, tak górnicza dolina to się nazywa. I tu, ym, no, jesteśmy bezimiennym bohaterem, co może albo niektórych denerwować, a niektórym pozwala się bardziej czuć w grę, gdyż możemy, no po prostu nie wiemy jakoś, nie wiemy jak on się nazywa. Jak to jest? Jak się skacze? Aha, drugi przycisk myszy. No ta, od czegoś musi być. Okej. Sobie eksplorujemy wszystko ładnie i dokładnie. I opowiem wam teraz tą historię. Jestem w szkole zapisany do takiego projektu z fizyki.
I tak. Po pierwsze, co nie wiem, jak to się ma do projektu, ale mieliśmy się robić aniołki w śniegu. Centralnie jak pani nam powiedziała, żeby robić aniołki w śniegu. Hmm. No okej. Ale żeby latać z rozprostowanymi rękoma i udawać samolot, no <clears throat> niestety to też jest trochę dziwne. I nie wiem, jak to się ma do projektu. Intuicyjne sterowanie, uwielbiam to! Czyli najtrudniejsze sterowanie i w żadnej grze chyba sterowania trudniejszego nie ma. To przynajmniej w R P G u. Nie wiem, czy są jakieś trudne gry. Nie wiem. Ogólnie mało gier znam. Znaczy, znam kilka tytułów, które są dla mnie ważne. Ale Gothic jest najważniejszym tytułem. Dla mnie przynajmniej. I naprawdę opowiada nam piękną historię w, jak na dwa tysiące pierwszy rok, pięknej grafice, która teraz po prostu no, no obraża. <laughs> Jakby ktoś zrobił grę z taką grafiką, to Rojo dałby to do Angry Shit Rage. Ludzie by mówili, Boże, co to za gówno, i gra byłaby znana przez, nie wiem, dwie osoby, trzy, może cztery. Wszystko trzeba zbierać, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak to, że mamy zbyt ciężko w ekwipunku. Tutaj możemy mieć wszystko. Dobra, idziemy do sierwojada. Ta gra na początku jest trudna, a potem robi się łatwa, tak jakby. Można powiedzieć, że tu po prostu moby nie robią się coraz trudniejsze, tylko że ta gra już od samego początku po prostu, no, daje na wpierdol tak naprawdę. Jak tu się wszystko robi. Jaki klikałem inwentor? E R T. Shift. Lol. Aha. Nie. Aha, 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 dobra, dzięki. Wiem, że w Gothicu dwójce już to sterowanie jest, nie wiem, tak bardziej ułatwione. I tam jest coś takiego, że nie możemy wyrzucać ekwipunku. No i to jest sterowanie, i to jest walka tak naprawdę. Dołączymy tutaj, nie wiem, chyba do starego obozu. Myślę, że najbardziej się to opłaca. Zostaniemy cieniem i będzie wszystko fajnie. Strzały zbieramy. Tak, Gothic jest chyba tą grą, w której nie trzeba było celować. Chociaż nie wiem, czy w jakichś grach łukiem trzeba było, można było w ogóle celować na początku, które były. Tu widzę już itemy kolejne. Będę mówił itemy, bo tak jest fajniej.
Może ściągnę jakiegoś moda, który będzie dodawał, wiecie, takie zagęszczenia, czy jakieś krzaczki, inne pierdoły. Może. Tak na początku powiem wam, że idzie mi całkiem dobrze. Patrząc na to, że nic nie umiem. To idzie mi nawet bardzo dobrze. Oczywiście grę znam i to na pamięć chyba jeszcze. Ta, pamiętam te mury. Strasznie brzydkie. Nawet wtedy mi się nie podobały te mury. Pierwszy raz w Gothica grałem w dwa tysiące szóstym czy tam siódmym roku i Gothic był... Nie, moją drugą grą był Call of Duty, moją pierwszą G T A San Andreas. Trzecią bo, albo czwartą był właśnie Gothic. I jak byłem tam smarkiem, to się bałem w to grać. No wiadomo, smark.
Jeśli myślisz, że...
Zawsze to.
Podejdziemy do tych panów.
Czekaj, lepiej...
Aha.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sz...
Ile...
Na...
Proszę.
Nie chleję, nie chleję, pokaż nam co umie.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli
O Boże, przepraszam, był taki zrzut do pulpitu, no ale... E, nie wiem jak... E,
Czego jeszcze możesz mnie...
wielu, że w ka...
bryłki rudy. Koszt jeden punkt umiejętności, pięćdziesiąt bryłek rudy.
Dużo żądasz.
Być może wszy... Na...
Wiesz co, pocałuj się w dupę. Nie chcę nic od ciebie. No mów.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Co chcesz?
Chcę cię ostrzec i...
Na co?
Głównie na ścierwo...
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla. Dra...
Wiesz co, w dupę mam twojego kumpla.
Tylko...
Okej, to idę se dalej, dzięki ziom. Może będzie coś interesującego. Tak, sierwojad kolejny. Trzeba expić.
Kocham to, że w tych grach możesz było jednak to trudniejsze sterowanie, ale te potwory były dosyć głupie i naprawdę tylko w grupach robiły jakieś zagrożenie. Tak więc, no nie było czego się tak naprawdę obawiać. To spróbujemy znowu. No chodź tu. Biegnie. O ty. O! Ale spamują ładnie, kurde. Nic. Jeszcze podejdziemy do kolejnego. Jak na razie mamy mało życia w ogóle. I te jagódki nam dobrze pomagają. Więc spróbujemy z tym obywatelem. Oj. Okej, okej, okej. Chyba mam na sposób na te moby, bo one się odsuwają, kiedy dostają w pierdol. No i chyba będziemy po prostu do nich tak, wiecie, podchodzili i atakowali he, znienacka, jak jakieś noby. No, czyli trolle takie. Okej, sterowanie już chyba ogarnąłem w Gothicu. <laughs> Uwielbiam te gry, w których skacze się dalej niż się widzi, ale to wiecie. Tam są jakieś potworki, to jeszcze do nich pójdziemy, to są kretoszczurki. Ja tu pamiętam wszystko. Takich gier się nie zapomina, szczególnie, że grało się w nie chyba z rok. Jak nie więcej. To byłoby aż po prostu brzydko zapomnieć. Tam jest ich, tych kretoszczurów dużo, nie? Może najpierw... Czekaj, wkurzyłeś się już, nie? Jeszcze nie? To pójdziemy do ścierwo dupy. No, to jest fajna taktyka. Może no, tak. Na te dziobaki pasuje. Teraz pójdziemy do kretoszczurków i zobaczymy, co tam u nich słychać. Hejka. Tylko żeby... Chcę, żeby mnie tak po kolei zaatakowali. Na jaką odległość atakujesz? No chodź. O, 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 o. Odejdźmy sobie. Ta, parkour. Już nas nie gonią chyba. No. Dobrze, uleczmy się jagodami. Kurde, jak to fajnie jest w ogóle. Nie wiem, podoba mi się ta gra. Chyba to już nie ze względu na... No chodź. Wkurwiłeś się. Lubisz to. Chodź.
Hej, ty też się wkurwiłeś. O, one się nie odsuwają, to z nimi będzie inna taktyka. Znaczy, odsuwają się, ale nie tak bardzo. Eee, tak, chcę twoje. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Weźmiemy sobie łup z tych jeszcze. Oj Boże. Oj, co ja klikam? Tu wszystko się opłaca zbierać, więc nie zalega nam to. Z tego już wzięliśmy. Wartość dziesięć. Piwo marnować, ryżówka czternaście. Okej, ryżówka. <laughs> Czuję się jak chiński browarnik. Ryżówka. Chociaż nie no, ryżowy alkohol niby mocny był. Piekielniki, piekielnik. Piekielniki, tak, no piekielnik. Akurat takich roślinek to ja nie znam nazw, ale moby to łatwo zapamiętać w końcu, co to ścierwojady, kretoszczury, cieniostwory, zębacze, brzytwiaki chyba też tu jeszcze są. Albo nie, brzytwiaki już chyba w dwójce akurat były. Podejdziemy.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedł.
Diego powie...
W takim razie...
Coś.
Nie.
No to...
Coś.
Nie.
No to wiesz, jak to się mówi, nie? Spierdalaj. Dobra. Idziemy. O Boże, te wspomnienia. Nie, nie będę przy was płakał, no bo bez przesady, nie?
Tylko zachowaj.
Ale... Naprawdę... Tutaj skończymy. Ja sobie...
Wierzyć we wszystko. Kiedyś to...
Mam już dość tej paplaniny.
Tak. Okej. O ty, ja tu skoczę. Ja, nie, ja tu skoczę.
Lepiej się do... Musisz...
Dlaczego się nie da?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musisz uważać.
Nie da się wskoczyć.
Myślał.
No dobra, no trudno. Jak się nie da skoczyć, to żegnajcie. Do następnego odcinka. Bye.